Radio Wolna Sobota.
Tylko w Radiu Koszalin.
Pozdrawiamy wszystkich naszych słuchaczy, którzy, którzy sobotnie popołudnie już spędzają w swoich garażach. Proszę podkręcić trochę mocniej swoje odbiorniki, bo za chwilę temat motoryzacyjny się pojawi. Wiosna coraz bliżej, więc klasyki pojawiają się już na ulicach. Do nowego sezonu przygotowują się członkowie Stowarzyszenia Klasyczny Koszalin. To największa w mieście grupa posiadaczy i miłośników young oraz oldtimerów. Arek Wilman na potrzeby naszej dzisiejszej audycji zajrzał do garażu Andrzeja Gackowskiego.
Garażu, a dokładnie w namiocie garażowym, mieszka F S O Polonez z dziewięćdziesiątego drugiego roku, jeden sześć G L E. Samochód jest w rodzinie od nowości. Mój wujek kupił go w Warszawie na Żeraniu jako pierwszy właściciel. Po czterech latach użytkowania po mieście sprzedał go mojemu dziadkowi. Później auto stało pięć lat w garażu. Gdzieś na pierwszym roku studiów, jak dobrze pamiętam, zacząłem to auto odkopywać z garażu. Tam właściwie się narodziła taka pasja do grzebania w samochodzie. Cała magia, która polegała na tym, żeby uruchomić to auto po pięciu latach stania, sprawiła, że jakaś taka zajawka się u mnie urodziła, która tam gdzieś zawsze była, jakieś składanie modeli do grzebania, robienia jakichś swoich rzeczy. No i to auto pobudziło ją do takiej skali, powiedzmy już bardziej większej, tak? Już nie takiej modelarskiej na biurko, tylko już takiej żywej.
Poloneza? Za półtora miliona to niemożliwe.
Zaraz się przekonasz.
Polonez. Duży, bezpieczny samochód. Masz go wtedy, kiedy chcesz. Półtora miliona miesięcznie. Informacja w salonach F S O.
Idzie wiosna. W jaki sposób przygotować takiego klasyka do sezonu?
No przede wszystkim buty na wiosnę. Dostał w prezencie nowe opony i nowe felgi. Udało mi się uzyskać z rynku oryginalne O Z-y, co ciekawe z kapslami F S O i felgi mają również rocznik dziewięćdziesiąt dwa, tak jak Polonez. Zupełnie niechcący udało mi się coś takiego trafić, więc pierwsze co na zimę nie stał, stał na stalówkach, więc pierwsze co na wiosnę dostanie nowe kapcie z felgami, żeby, żeby się trzymał drogi. Kolejnym elementem będzie sprawdzenie płynów, tak? Czy przez zimę nic nie popękało, wężyki, czy nic mu nie będzie ciekło. Trzeba zatankować, niestety <laughs> na wodę nie jeździ. Potem ogarnięcie wnętrza, bo na pewno na zimę jakieś pająki tam się zamieszkały w środku. Byłem w zimę oczywiście regularnie do niego zaglądałem. Zajrzałem pod maskę, to jakiś kawałek chleba znalazłem na, na filtrze powietrza, także jakieś zwierzaki tam grasowały, więc przewody elektryczne też jak najbardziej trzeba sprawdzić. Akumulator był wyjęty, regularnie ładowany, więc tutaj wystarczy tylko podłączyć i wszystko sprawdzić, czy poprawnie działa, zalać i posłuchać, czy odpali, tak.
I za miasto, na działkę najlepiej.
By była działka, to najlepiej. Tutaj w Koszalinie mamy fajną możliwość pojechania sobie nad morze i z powrotem, jako taką wycieczkę, tak powiedzmy, w koło komina.
Ale wiesz, że w Mielnie to głównie inne samochody na ulicach.
No wiem, ale oglądają się za Polonezem.
<laughs> Jest to zauważalne. Tak, faktycznie. W większości ludzie starsi się obracają, ale coraz więcej młodszych osób też się obraca. Tych polonezów już nie ma tak na co dzień, tak? Ludzie już się nie są aż tak opatrzeni, więc jeżeli taka starsza konstrukcja się porusza, a zwłaszcza, że już nie jest taka cicha jak teraz te nowoczesne auta, których prawie czasami w ogóle nie słychać, to już z samego hałasu się obracają, tak? Co, co tam się dzieje.
Your best discovery, F S O Polonez.
To uczucie takie, gdzie po tygodniu szukania przyczyny, czemu to auto nie chce odpalić i czy ono w ogóle będzie się do czegoś nadawało, ta nagroda w postaci chodzącego silnika, tak, wyjazdu, dała kopa, żeby dalej z tym autem działać. No i na początku to były studia, więc tym autem dojeżdżałem na zajęcia, jako takie daily, tak, moje pierwsze auto. Wiadomo, Polonez e, pali jak Ferrari, także zalanie za trzy dychy to był dojazd na uczelnię i czasami powrót, jak nie, to parę razy już mi się zdarzało na skrzyżowaniu, akurat zawsze na lewo skręcie, że mi gasł i trzeba było te ponad tonę przepchać i oczywiście w mieście za bardzo nikt nie pomagał, bo stary grat stanął, to na pewno raczej wszyscy trąbili, trzeba było sobie z tym radzić. Były też zagadki typu, że nigdy nie było wiadomo, czy tym autem dojadę, tak? Zawsze było rano taka niepewność, czy odpali, czy nie odpali, jak odpali, to czy później się coś nie stanie. Tak też na forach koledzy, którzy również w autach F S O grzebią, tak w tym aucie zawsze jest coś do zrobienia i nigdy nie wiadomo właściwie, co, co się wydarzy, co nas spotka i co w tej chwili się zepsuje, czy się nie zepsuje. Zdarzały się sytuacje, że auto stawało, ja dzwoniłem do taty po ratunek, przyjeżdżaliśmy po to auto, żeby albo je z lin- na linką scholować, albo zobaczyć, co się dzieje, ono odpalało, jakby nic się nie działo, nie? I nie wiadomo, o co chodzi.
A podchodzą czasem ludzie na parkingu i mówią: panie, ja w takim to żonę poznałem.
Oczywiście, to standardowo. Ale to są bardzo miłe, miłe głosy, bo najczęściej każdy obchodzi i mówi, że on miał w takim wyposażeniu, to miał tak wykończone, to miał w takim kolorze i tysiące przygód, tak, jakie miał z tym samochodem. Zawsze z uśmiechem i z miłymi wrażeniami, jakąś nową historią, tak mogę się coś dowiedzieć. Czasami nawet za chwilę mogę mieć jakąś usterkę, czasem się tak zdarzy, a wcześniej z kimś rozmawiałem i powiedział, że mu się często coś takiego sprawiało, tak? I potem miałem, a to już mam jakiś trop, gdzie na przykład szukać rozwiązania, nie?
Teraz dzięki Popo jedynym pasem do zaciskania będzie pas bezpieczeństwa w twoim nowym Polonezie.
Udaliśmy się do dealera F S O. Płaciliśmy dziesięć procent ceny i Polonez jest nasz. Nowy Polonez z dnia na dzień.
Twój Polonez mieszka w namiocie garażowym, ale można go znaleźć także w internecie.
Łączę swoje hobby, interesuję się elektroniką, też programowaniem, robię też jakieś strony internetowe, także zrobiłem stronkę, gdzie monitoruję sobie Poloneza, kiedy nie mogę przy nim być. Tak jak wspomniałem, na co dzień jestem w Poznaniu. Mam cały czas na bieżąco informacje na temat jakichś tam inform- temperatur, wilgotności w samochodzie, tak. Mam też widok z kamery online na samochód. Mam w planie również nieinwazyjnie w oryginalną instalację zainstalować mu komputer, taki procesor, który będzie zbierał informacje właśnie na temat wilgotności, temperatur w samochodzie. Centralny zamek samodzielnie zrobiony, żeby mógł sobie jakby Trochę unowocześnić tak łączenie tych pasji, też tej elektroniki, nowoczesnych technologii, trochę z klasyką. Myślę, że to będzie ciekawe połączenie, zwłaszcza że przy pomocy technologii druku trzy D jesteśmy w stanie ukryć te elementy dosyć sprytnie. Tutaj mam już zrobiony projekt, nawet jeden prototyp ukrytego ekranu w popielniczce Poloneza, tak? Jest zrobiony element wydrukowany trzy D, gdzie mam ukryty ekran i jak ktoś wsiądzie, to, to nie jest to włączone, to nie jest w stanie nawet zobaczyć, że coś takiego jest.
Oj, coś się chyba zepsuło. Andrzej Gackowski kropka p l. Na tej stronie można zobaczyć zdjęcia Poloneza, o którym rozmawiał Arek Wilman.